Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam wspomnieć o tym, że rynek nieruchomości nigdy nie śpi. Patrząc na sytuację, która miała miejsce ostatnio, czyli wojnę na Ukrainie, wzrost stóp procentowych, można ocenić, że inwestowanie w nieruchomości jest jedną z bez-, bez-, jest jedną z bezpieczniejszych form inwestowania kapitału. Dlaczego? Ponieważ gdy mamy dobre czasy, mamy rynek sprzedaży nieruchomości, a gdy mamy gorsze czasy, mamy rynek najmu nieruchomości. Więc cały czas, tak jak wspomniałem na początku, rynek nieruchomości nigdy nie śpi. Jeśli ta informacja podobała Ci się, subskrybuj mój kanał, polub go i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!